Muzyka.
Nagrywa się chyba.
Tak.
Tak.
Witamy bardzo serdecznie na kanale Frosta. Nie pis tego, bo ci... Nie, nie. Alt F cztery! Alt F cztery!
Dobra, mniej.
Mniej, mniej. Kur... Pim, pim, pim.
Nie.
Hello, z tej strony Frost i ze mną dzisiaj jest...
Jackowina!
Tak, nagrał audiovloga.
Audiologa.
Audiovloga, sam tak powiedziałeś.
Bo, polecam.
A ja ci udowodnię.
Piszcie Jackowina, jestem jedyny na YouTubie.
A jak wpiszecie Jackowina, to pokażę wam się mój film, ja jako pierwszy.
Eee, no bo, bo ty zcheatowałeś YouTube.
<laughs> No widzisz? Tak, założyłem im hasło na płycie głównej. Głównej. Dobrze, dzisiaj gramy w...
Głównej. Benten. Nie, to nie jest Benten.
Yy,
Powiększ.
yy, na, na, narodziny kociątka.
An... No, <laughs> tak. Angela Baby Breed.
Chciałam jeszcze powiedzieć, że to jest prawda gra wydana przez...
Autora nieznanego, który zginął w czasie pierwszej wojny światowej.
Yy, nie, C D Pro... <laughs> Nie, prawda, to jest wy gra wygrana, wydana przez C D Projekt Red. Yy, uważam, że jest to naprawdę interesująca produkcja. Yy, w ogóle nie wiem...
Gry napisy po polsku.
Tak, później będę musiał je robić, więc się nie śmiej.
Dobrze.
Yy, w, w ogóle...
Mikołaj.
W ogóle nie jest online. Wydaje mi się, że y, cena była bardzo warta.
No, pięć euro płaciliśmy, więc myślę...
Cena była bardzo warta. Dobrze, zaczynajmy.
pięć euro!
Nie płaciliśmy za to nic przecież.
Po... To jest na Steamie. No, tak naprawdę na gry kropka p l, ale co tam. Czytaj.
Your sister is going to be born very soon. Let's go to the hospital!
Pam, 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 bo jak mogłeś? Next.
Rip słuchawki. I need to pack a few things first.
Jakby ktoś miał słuchawki, to by się zhaksował.
Okej, pakujemy majtki.
To nie są... A, to jest pielucha majtki.
Majtki.
Ej, jest na odwrót. Wcześniej się pakowało, to
To jest wysoka technologia i ta wstawka na początku była najlepsza. Oliwia, jeżeli to oglądasz, to musisz obejrzeć to jeszcze raz.
Co?
Nie znam cię, ale po prostu to zrób. I to jest Jacek Zachara z klasy.
Kurelty suksie.
Hehe.
Tak naprawdę mam na nazwisko e, Szczygielski.
Co? Nieprawda.
Co? A lepiej wiesz? No.
Tak.
Zmieniłem nazwisko, bo uciekłem z domu.
To dlatego jesteś u mnie.
No. <laughs> No tak.
<laughs>
Bo przecież dzwoniłem do mamy.
Żeby cię odebrała.
O, patrzcie, to jest zajebiste. O, wy wytniesz to.
No.
<laughs> Że nie da się kliknąć żadnego. Tylko dziewięć i dwa i dwie jedynki.
Ym.
Kto w ogóle dzwoni na dziewięćset jedenaście?
Okej, we are ready to go.
Aha, bo to jest przecież Ameryka.
No, to jest Ameryka. Push.
O, push.
Pchaj.
To ja teraz komentuję to, co Frost robi z nią. Skomentuj to. <laughs> Skomentuj to.
Ała.
Spadł nam, spadła nam podstawka pod mikrofon.
No.
Zastawka. Zastawa nam spadła.
Co?
Masz trochę wody?
Mam. Ale nie przyniosę ci. Umrzesz tutaj.
Weź, kliknij. Zaraz wracamy!
F siedem. O, jesteśmy po przerwie. Na, na, no.
Piję sok.
Bo nie, nie wylej tego tak jak przed odcinkiem. <laughs> Okej.
To nie było wylane.
Musimy... Nie.
To było wyżygane.
No właśnie. O. O, o.
Nacieranie działa.
Masz tutaj wstrzyk...
To jest ten, to jest atomik.
Konrada w to nie mieszaj. <laughs> Dobra, wstrzykujemy ci malarię. Mam, miejmy nadzieję, że nie umrzesz.
Miejmy nadzieję. Jesteś w szpitalu, umrzesz.
<laughs> Słuchaj, w tych czasach... A!
Przepraszam. Czemu to jest połączone?
No bo to...
O co to za płyta?
Zostaw! To jest mój antywirus!
Ty masz antywirusa na płycie?
Tak! Z kiosku jest. <laughs> Żartuję.
Żartuję, musiałeś to podkreślić.
Dobra, zgin.
Każdy by ci nie uwierzył.
<laughs> Każdy by ci nie uwierzył.
Patrzcie, teraz wstrzykujemy, nie wiem co.
To będzie najlepiej zmontowany odcinek, jaki chyba...
Później ja gram w następną grę.
Dobra, ja będę komentował. Właśnie komentuj, ty jesteś od komentowania.
Dobrze. Yy, no... Yy. Nic się nie stało. <laughs> Prawie zwymiotowałem tym sokiem. Z ciebie. Next. No klikaj next.
Przepraszam.
Teraz trzeba jej uciąć pępowinę. Wyssać jej kozę z nosa. I to w ogóle jej nie opróżniliśmy tej ssawki. Po co? Bo przecież dziecko świeżo urodzone ma kozy w nosie.
Dostaliśmy głupi ryj. No, <laughs> sorry.
Ucięcie pępowiny. Stetoskop.
A, to... <laughs>
<laughs> Klika stetoskop. Oil.
Smarujemy ją olejem, żeby ją upiec.
Zawsze, ja <laughs> zawsze, zawsze pisałem Oli.
Czemu?
Nie wiem.
Co ja mam teraz zrobić?
Tym sztucznym. O, klikaj byle gdzie.
Nie wiem, klikam.
No, no bardzo świetna, bardzo świetna, bardzo świetna produkcja.
Nie umiesz się wysłowić.
No nie wiem, co teraz.
No, przed chwilą... O, nie, udało się.
O.
Udało się, no.
To, ja to oczywiście zaplanowałem wszystko, to było... No, no ja wiedziałem, jak to zrobić.
No, zaplanowane to było na...
Głask, głask.
Głask.
Malaria.
Malaria. Stetoskop. <laughs> Nie. Nie.
<laughs> Ale tym mikrofonem dostajesz w głupi ryj.
Ej! Mój ryj nie jest głupi. O, dwieście pięćdziesiąt kilo znowu. O, <laughs> to zrobiłeś screena wtedy.
Tak, jeszcze raz zrobię.
<laughs> Zrób jeszcze raz screena. To będzie, to będzie teksturka na odcinku.
Czekaj, którym się robiło? Czekaj, to chyba było F dwanaście, tak? Tak mi się wydaje. Proszę poczekać.
Tak, już jest.
Moment.
<laughs> Nie, nie zwracajcie na to uwagi.
Tak, tak, oni tego nie widzą. <clears throat> Tak. A, chwila, moment. Ja pewnie coś w Photoshopie zrobię.
Trzeba ją zapakować do worka.
Mag, poziom piętnasty.
To jest ten. Allah Akbar.
Co?
Oh, free baby. Udało się, przeszliśmy grę. Woo!
Dobrze, no więc teraz widzimy się za chwilę. F siedem. <clears throat> Dobra, jesteśmy już y, i...
Tak.
Kwak.
Patrzcie, patrzcie tu. Patrzcie, gdzie ja daję myszkę. Patrzcie.
Zejdź z mojego komputera.
Nie. Mam nadzieję, że nie będzie echa.
Świetna gra.
Przyciszmy.
Nie, nie będzie, bo to nie nagry... Ej, może być faktycznie.
A, okej. To przyciszę. Okej. Teraz tylko minut.
Okej.
Play!
Level jeden.
Co to trzeba? What the?
Musisz, przy... Musisz przytrzymać.
Aha, trzeba trzymać. Uuu, ale trudna gra. Co ona robi? No i co się... Nie! To jest trudna gra.
Aha, masz się całować i masz jakby, żeby ona nie zauważyła.
O, ona chce kijkiem do selfie. Teraz! No nie.
Musisz się całować, jak ona nie patrzy.
No. Przecież one, oni... Ja to oglądałem i ci główni bohaterowie w ogóle się nie kochają. Co to jest?
Tylko on to oglądał.
Wow, kotaklizm. Czemu ona wyciągnęła swój tajny dzienniczek? Czas. Co jest?
Musisz teraz całować.
Nie, ona nie może. Nie może, widzisz?
Aha, bo musisz się całować, jak ona nie patrzy.
Teraz! Szybko! Leć!
I musisz przerwać, jak patrzy.
No, Aha. Szybko.
Jak myślisz dawać cenzurę? Znaczy w sensie, że dać ogranicz...
O nie, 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 no szybko spływa mi to.
Dać, o... dać ograniczenia wiekowe?
Udało się! Woo!
Dać ograniczenia wiekowe na ten...
Nie wiem.
Halo, czemu tam był Frost? Tam jaś... Nie.
Trzeba... No. Gada przez telefon. Ale to wolno idzie teraz.
<laughs> Brawo.
<laughs> Jestem głupi. Level dwa. Aha, no w ogóle się teraz nie... O.
Telefon.
Daj. Przejmę mikrofon.
Ja zaraz...
Teraz, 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 teraz. Nie! Malaria, malaria. Szybko! W ogóle oni się nie całują. Oni, to jest bez sensu. W prawdziwym życiu oni się nie całują. Bez sensu to jest. To jest trudna gra. Jej! Udało mi się! Woo! Frost za chwilę wróci. Zrobię krótkie cięcie.
Okej, już jesteśmy.
Następny level. O nie, jest ta! Teraz muszę zrobić, żeby dwie się nie patrzyły. Jest czas! Nie! Szybko! Szybko!
Chciałem zauważyć...
O!
Chciałem... Pragnę zauważyć, że ta po prawej gra na flecie.
Mm, no. No bo to jest lisica. Ona hipnotyzuje. What?
Aha.
Aha, świetnie.
Ona przytula rakietę.
No, to jest jej dziewczyna, ta rakieta. Trzeba patrzeć na wykrzykniki.
Jej...
A!
Lisica ma dziewczynę. Rozumiem.
Rakietę. Czemu po prostu gdzieś indziej na dach nie wskoczą na przykład, bo oni umieją skakać po dachach. Tak jak asasyn. <laughs>
Wiem, oglądałem jeden odcinek.
Spokojnie, nic się nie dzieje. No, wyciągnęła rakietę z pupy. <laughs> Jak w G T A.
Jezus Maria, Jacek, ja na chyba naprawdę...
Dom, zdążę! Zdążyłem!
Ja chyba naprawdę muszę pociąć ten materiał, żeby wyciąć to, co Jackowina mówi.
Musimy <laughs> robić cięcia, bo to długo będzie trwało. Zostaw mnie, podzielimy to. <laughs> Nie dotykaj.
<laughs> Gramy bez kamerki, więc po poinformuję wam, was, co się dzieje. Uderzam <laughs> Jackowinę mikrofonem.
A ta uderza nogą ją.
Ej, faktycznie.
Ech. <laughs> Zostaw mnie. Już, spierdzielaj.
No musisz...
No pytaj niko.
Szkoda, że nie mamy kamerki, jesteśmy biedni. No co? Jezu!
No.
Podzielimy to na dwa odcinki, bo to jest trudne.
No. Panie, daj mi to, ja, ja to zrobię.
Dobrze, ty jesteś specjalistą w całowaniu.
Panie.
Ja.
Jak, jak nie chcesz nic mówić, to, to dawaj mi mikrofon pode mnie, jakkolwiek to nie brzmi.
Gra na flecie. Robi. O! Echo, echo, echo. Echo, echo, echo. O, ty to przejdziesz. U.
Gdzie ta ręka?
No. Aha. Co to za dźwięki?
Ktoś to musiał nagrywać. Oj.
Kurwa!
Zagapiłem się!
Miałeś do końca! Dosłownie krótki. Cofnijcie sobie odcinek, to zobaczycie.
Nie, ja, ja zrobię re replay. O, widzisz?
Pytajnik, są niewidzialni chyba.
Chyba tak.
O nie, nie, nie są niewidzialni!
Są.
Już nie są, uważaj.
No dobrze.
Trzeba uważać, bo już nie są niewidzialni. Co to za dźwięki w ogóle? Takie bezsensowne dźwięki. Oni nie mają co robić. Przecież mogą się uczyć równie dobrze, bo oni chodzą do liceum.
Jacek nie ma dziewczyn, dlatego tak.
Uważaj! Byłeś przy końcówce. Syd Frost. Jak mogłeś? To jest trudne, nie?
No.
Uważaj!
Gdzie te ręce, lol?
Właśnie, co ona robi? Pytajnik. Ja zniknął. Co to za dźwięki w ogóle?
Ktoś to musiał nagrywać, pamiętaj.
Ale takie dźwięki. Uważaj! <laughs> To jest trudne, nie?
Ja to potnę chyba, wiesz. Potnę to jak popka z Kalisza, stary.
My, my, my do...
Nie, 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 ja to w edycji potnę.
O nie! Myślałem, że się biurko wywraca.
Czekaj, spauzowałeś to? Nie.
Myślałem, że się biurko wywraca.
Co?
<laughs> Powiedziałeś się, że się całowałeś. Myślałem, że się biurko wywraca.
Czemu, co my, co my robimy swoim życiem? Czemu w to gramy?
Tak byśmy nie mogli grać w Minecraft. <gasps>
Chyba coś nagramy z Minecraft.
Mhm, razem, jeszcze dzisiaj.
No.
E, idę siku, bo ty proszę.
E, patrz, patrz, teraz to wygrywam.
Uuu, ja muszę to zobaczyć. Wykrzyknik!
Dam radę!
U. <laughs> To jest zaplanowane chyba.
No nie!
Bo przecież nie było wykrzyknika. To jest zaplanowane pewnie. Ja idę siku.
<laughs> Idź, siku.
O nie!
Mój kot zrobił dużo kup.
Dziękuję, że informujesz o tym wszystkich.
I co, uda się? Czy to jest zaplanowane? Uwaga. Uuu, udało ci się. Ciekawe, czy będzie teraz trzecia jakaś.
Jestem profesjonalny.
Yeah, udało ci się! Woo! Dobrze, to chyba wszystko w tym odcinku, nie? Bo to był długi odcinek.
Ile to już mam? Straciliśmy piętnaście minut naszego życia.
<laughs> Jak? Czemu my to robimy?
Zbadaj.
Nie, nie rób tego. Ta muzyka. Dobrze, my się z wami żegnamy z tą świetną muzyką.
Poczekaj, poczekaj.
Co ty robisz? We, wszedłeś.
Co, co ja rodzę?
No, no to żegnamy się.
Nie, poczekaj.
Bo Atom w to gra.
Cześć.